Brzozów dwadzieścia cztery kropka p l. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Zaparkować samochód przy szpitalu w Brzozowie w dzień powszedni to nie lada wyczyn. Naprzeciw tym niedogodnościom wychodzi niejako brzozowski magistrat. Dzięki dobrej współpracy pomiędzy samorządami zrodził się pomysł budowy dodatkowego parkingu. Szczegóły w materiale filmowym.
Chcielibyśmy rozbudowywać parkingi w naszym mieście i to robimy, bo tych parkingów rzeczywiście powstało całkiem, całkiem sporo. Mogę tylko tutaj nadmienić parking na ulicy Harcerskiej, parking na ulicy Pańki, parking jest budowany na ulicy Kopernika, teraz budujemy również parking na ulicy Armii Krajowej, ale pamiętamy również tutaj na tym, o tym terenie właśnie koło naszego szpitala onkologicznego. Tutaj gmina również planuje pozyskać działki, które nie zostały wykorzystane i nie zostały zabudowane przez obwodnicę. Jesteśmy w trakcie komunalizacji tych działek. Później oczywiście taką działkę będziemy chcieli przekazać starostwu powiatowemu pod określony cel właśnie poszerzenia, rozbudowania parkingu właśnie przy tym ośrodku onkologicznym, tak żeby troszeczkę tutaj ucywilizować ten ruch. Chcielibyśmy, żeby ulica Piastowa, którą przebudowywaliśmy, nie była również ulicą zakorkowaną przez auta parkujące wzdłuż. Dlatego myślimy właśnie o takim dużym parkingu. Działka będzie miała około trzydziestu arów, więc również tutaj sporo tych aut się zmieści.
Brzozów dwadzieścia cztery kropka p l. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.